Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu, dzisiaj takim bardzo mocno spontanicznym, a więc nie wiem, czy to dołączyć do Q and A, czy raczej do audycji Wall Street, ale do czego zmierzam? Wczorajszego wieczora zadeklarowałem informację o tym, że dzisiaj rozgrywam, e, akcję P Z U przy wykorzystaniu kontraktów na akcje, a więc instrumentu troszeczkę innego, zlewarowanego, z kilku powodów. Pierwszy powód to jest taki, że mamy do czynienia tutaj z mocnym trendem horyzontalnym, a według statystyk, e, siedemdziesiąt procent jest szans na to, że ten trend nadal się utrzyma, a więc nie jest to jakieś takie magiczne miejsce, magiczny punkt, z którego ta cena zacznie w końcu wzrastać, choć trzymałbym za to kciuki. A bardziej idąc już od ogółu do szczegółu, kolejnym elementem jest to, że mamy tutaj całkiem ciekawe wsparcie wynikające z siatki Fibonacciego, bo jest to połóweczka i na tej połóweczce pojawiła się jedna z moich, e, ulubionych formacji Shark trzydzieści dwa, potwierdzona na wolumenie. I do czego zmierzam? Podczas dzisiejszych konsultacji, e, rozmawialiśmy o pewnym naginaniu analizy technicznej. I akurat tutaj jest fajny przykład na to, w jaki sposób można nagiąć tę analizę. Jak widzisz, jest tutaj również, e, są rozciągnięte w zasadzie dwie średnie. Jest to E M A dwadzieścia pięć zaznaczona kolorem czerwonym i E M A piąteczka, e, kolorem różowym. Jest to skala dzienna, e, i jest to takie jakby najbardziej popularne narzędzie służące do tego, że jeżeli ktoś już nie wie, kiedy kupować, kiedy sprzedawać, no to przy, przebicie tych średnich, e, mówi, przynajmniej stara się nam powiedzieć takie, e, fajne miejsca, w których być może warto rozpocząć inwestycje. I podczas jednej z tych konsultacji jeden z uczestników bardzo zależało mu na tym, żeby, e, żeby również dołączyć do tej inwestycji. Niemniej jednak jest po moim szkoleniu i, e, ja zawsze tam wtłaczam, że pamiętaj, że to ty jesteś decydentem, pamiętaj, że jeśli wchodzisz w jakąś inwestycję, to powinna ona, e, przede wszystkim wynikać z twoich preferencji, tak? Czyli tego, co potrafisz robić, tego, w jaki sposób potrafisz analizować wykres, no i musi na tym wykresie pojawiać się sygnał, który jesteś w stanie zinterpretować. To jest najbar-, bardzo ważne. Sygnał, który jesteś w stanie zinterpretować. A że ów uczestnik korzystał z średnich kroczących, no to chwila, moment zrobił prosty myk. Ze skali dziennej przeskoczył najpierw na skalę sześciu godzin, nadal nic. Na skalę czterech godzin, nadal nic. Na skalę dwóch godzin, nadal nic. I na skalę jednej godziny i eureka. Pojawił się sygnał, e, który został potwierdzony. Proszę zwrócić uwagę tutaj na otwarciu, tak, luką do góry. Ja wskoczyłem w tą inwestycję po trzydzieści dziewięć złotych i siedemdziesiąt e, z groszem. Dlaczego siedemdziesiąt z groszem? No bo natura kontraktów na akcje powoduje, że tutaj ta płynność jest troszeczkę mniejsza i tutaj czasami, mimo iż sygnał jest konkretnie, precyzyjnie jakby e, nakreślony na ekspozycji akcyjnej, no to tutaj w kontraktach trzeba się godzić na to, co aktualnie jest na, na rynku, ale też wydaje mi się, że całkiem przyzwoita cena, jeśli chodzi o moment zakupowy. No i tam już pojawiło się ten sygnał wynikający z przecięcia tych średnich, a więc wchodzimy w inwestycje. Zaklinam Was, nie róbcie tego. Nie naginajcie zasad analizy technicznej pod własne oczekiwania. W myśl zasady. Bo pamiętajcie, analiza techniczna to nie jest to coś, co powoduje wzrosty. To jest tylko i wyłącznie narzędzie mówiące nam, że coś może się wydarzyć, a więc ona określa symptomy. To jest bardzo istotne. Jeśli będziecie naginać metodę analizy technicznej do tego, żeby wymusić na wizualizacji rynku, bo nawet na tym rynku nic nie wymusicie, ale na tej wizualizacji waszą rację, to często się pomylicie. Oczywiście e, ów kursant e, został pouczony odpowiednio, tak, i, i wytłumaczyłem mu to dosadnie, ale dziękuję mu za inspirację, ponieważ wiem, że wielu z Was może mieć takie zakusy, takie potrzeby. O, proszę, zwróćcie uwagę, nawet coś za, zafunkcjonowało, że jednak ten sygnał nadal jest w mocy. Ale do czego zmierzam? E, nie naginajcie zasad analizy technicznej pod własne potrzeby, bo wy na siłę chcecie w coś wejść. Pamiętajcie, że zasada jest bardzo prosta. Jeśli jesteście profesjonalnym inwestorem, to wy wiecie, czego wyrysowania na tym wykresie się spodziewacie, tak? Czyli co ma się wyrysować, żeby powiedziało wam, że możecie wejść, a nigdy na odwrót, tak? To jest jako przestroga. Trzymam kciuki za inwestycje, tak? To, co się działo na wykresie, bo też były pytania, tak? To tutaj zwróćcie uwagę, otworzyliśmy się luką, potem tradycyjnie jest takie jakby testowanie tej luki, tutaj to testowanie odbyło się, no i tutaj jakoś tak teraz nam wskoczyła cena. Zobaczymy, na co się wydarzy, na dalszy jakby rozbieg tej sytuacji. Tak jak wspomniałem, daleki jestem od tego, żeby stwierdzić, że tak, to jest ten punkt, z którego rynek teraz wybije się z tego mocnego trendu horyzontalnego i w końcu pójdziemy do góry. Nie, tutaj na dwoje babka wróżyła. Pierwszy ruch docelowy to jest w granicach czterdziestu jeden, co dźwignia spowoduje, że tu już jest zysk na kapitale w granicach trzydziestu do czterdziestu procent i każdy kolejna złotóweczka do góry to jest dalej dynamiczny wzrost tego kapitału, ale nie napalamy się sukcesywnie za rynkiem. Oczywiście stop loss E, tak jak lustrzane odbicie jest już ustawiony, ale też pamiętajcie, że i kasa, która jest na to postawiona, jest zdecydowanie większa, bo to nie jest tak, że mogę zrobić czterdzieści procent, a w to miejsce stracić jedynie pół procenta. To jest bzdura. E, tutaj odpowiednio też, jak to się mówi, wraz ze wzrostem ryzyka wzrasta też ten potencjał i na odwrót, a więc e, co tu dużo mówić, no wszystko jest ustawione, czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. A mam nadzieję, że tym wideo coś Wam zaświtało w głowie. No i zachęcam do korzystania i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym nagraniu.